Tutaj dzisiaj wyprowadziłem moje młode kury. No i to jest, biegają koło nich te dorosłe, ale są tutaj, jak widać, na przykład trzy czarne liliputki, są jeszcze młode. Dwa kogutki włoszki, pięć perliczek. Była też jeszcze jedna, jeden amrox, ale został w kurniku, bo uciekał mi przez siatkę. I raz uciekł i nie było go przez trzy dni, a potem znalazł się po drugiej stronie placu. Więc na razie go zostawiam, aż trochę podrośnie. To też perliczki, kurki umiałyby przejść, jakby chciały, ale nie uciekają. Jak widać, na wybiegu nie zostało nic. Same korzenie. Więc wybierają z zapłotu. A tutaj są, jest jedna czubatka. Jeszcze jedna czarna. No a tutaj jest perliczka. Zobaczymy, może w przyszłym roku będą miały małe, wysiedzą. Zobaczymy. Jak widzimy, wszystkie perliczki biegają razem w grupie. Gdy jedna się gdzieś zapodzieje, zaraz jak zaczyna krzyczeć, to reszta biegnie do niej. Właśnie teraz to słychać jak... A tutaj jest amrox. Będzie to chyba kurka, bo nie ma wielkiego grzebienia. No jak widać, na razie dobrze się czuje. Byłem zdziwiony, gdy po trzech dniach przyszła. Siedziała cały czas przy jedzeniu, jadła, bo nie miała chyba co jeść.
A tutaj też jeszcze mam kilka kurek. Tutaj też jest jakaś ta z czubkiem kurka. Tu przy tych młodszych też jest jedna kurka. Też ma bardzo ładne kolory. Zobaczymy. Powinna to być też czubatka. I powinna tu być jeszcze jedna, już bardziej dorosła. Tu jest. To będzie kogut, bo ma, już widać, że ma duży grzebień. Myślę, że w przyszłym roku, jak to wszystko podrośnie, to już będą same wysiadywać, będą miały własne małe, będą się nimi opiekować.